Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. W piękny, letni, a właściwie wiosenny, deszczowy dzień chciałbym Wam przedstawić zadziornego kociaka, czyli Jaguara F-Pace'a dwa litry turbo dwieście pięćdziesiąt koni. Jak zawsze u nas z instalacją gazową. Chcecie zobaczyć z jaką i jak zamontowaną? Zapraszam do oglądania. Jaguar to jedna z bardziej prestiżowych marek z rodowodem z Wielkiej Brytanii. Razem z Land Roverem tworzą grupę, która została wykupiona przez kogo? Przez Hindusów, tak. Hinduski koncern Tata wykupił udziały w Jaguarze w Land Roverze i to teraz on jest w, e, fizycznie właścicielem marki Jaguar i Land Rover. I absurdalnie od tego czasu w Jaguarze i w Land Roverze zaczęło dziać się lepiej. Wcześniej te samochody zbratane z Fordem bardzo, że tak powiem, śmierdziały tanim plastikiem. Teraz jest coraz lepiej i te Jaguary z powrotem mają ten blask, który kiedyś, yy, będąc najbardziej prestiżową marką z Wielkiej Brytanii. Ten silnik jest jeszcze z, powstał w współpracy z Fordem, jego korpus, ale elektronika, sterowanie, kolektor już są całkowicie inne i jest to tak jakby odrębna jednostka silnikowa. Nie jest to już EcoBoost, który był we wcześniejszych Jaguarach stosowany na przykład w Jaguarze X F-ie z lat dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące siedemnaście. Ten z dwa tysiące siedemnastego roku ma już swoją elektronikę, swoje sterowanie i dwieście pięćdziesiąt koni. Nie jest bardzo paliwożerny, bo pali między dziesięć a trzynaście litrów benzyny, ale mimo wszystko przy dzisiejszych cenach warto zagazować taki samochód. Trochę długo nam z tym zeszło, powiem szczerze. Jeden z trudniejszych montaży, jaki ostatnio nam się trafił, ale finalnie jest gotowy do oddania. Może jeździć klient i oszczędzać. Naprawdę oszczędzać, bo samochód zarówno w mieście, jak i w trasie nie spala więcej niż jeden litr benzyny. Tak, dobrze słyszycie, ale warunkiem tego, żeby w mieście spalać jeden litr benzyny, jest odpalić i jeździć dwieście kilometrów i po dwustu kilometrach dolewamy tylko dwa litry benzyny. Jak będziemy jeździć, jak nie będziemy stać, odpalać, gasić zimnego przez tydzień, tylko jednego dnia robimy dwieście kilometrów po mieście i tego dnia tankujemy i wychodzi nam dwa litry, nie więcej. Tak więc jest to bardzo oszczędnie ustawiony samochód. Gazu pali od dziesięciu do trzynastu, czternastu litrów w mieście, w trasie, w zależności od tego, z jakimi prędkościami jeździmy, bo samochód ma kilka trybów, od eko przez zwykły po sport i w zależności od tego, na jakim trybie jeździmy i jak mocno wciskamy pedał gazu, tak dużo palimy gazu. To opłaca się założyć czy nie instalację gazową do takiego silnika, skoro palił między dziesięć a trzynaście benzyny, a teraz pali tyle samo gazu, co dotychczas benzyny, plus jeden litr benzyny. Chyba to się opłaca, prawda? Przesadzam troszeczkę z tym tyle samo gazu co benzyny, bo on pali o litr więcej gazu niż benzyny dotychczas, plus jeden litr benzyny.
A żeby sprawdzić, czy Wam się to opłaca, to zdecydowanie zalecam zajść na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie. A tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego kociaka zadziornego, jak go nazwałem, albo do innego samochodu, jaki Was interesuje, jak na przykład to B M W X trzy, bądź ta Mazda C X dziewięć, którą mamy tutaj, e, po drugiej stronie, która ma pośredni wtrysk benzyny i jest ją najkorzystniej zagazować. Ale wracając do tego auta, założyliśmy instalację gazową K M E Nevo Sky Direct, a już mieliśmy chwilę zwątpienia i chcieliśmy ją zmieniać na coś innego, ale finalnie udało się K M E Nevo Sky Direct utrzymać. Po wizycie w Łodzi u producenta doszliśmy z nim do ładu i do składu, jeździ tak jak należy, spala tak jak należy, nie budzi już żadnych zastrzeżeń. Tak więc gorąco zachęcam do zakupu takiego samochodu, którego, powiem szczerze, przez chwilę miałem już dość. Dlaczego? Dlatego, że nie chciał działać na gazie, a ja mam wewnętrznie taki ból, jak taki samochód nie chce działać na gazie, to dla mnie on nie jest fajny. A jak dobrze działa na gazie, to jest fajny. I już go nawet polubiłem i dałbym radę z nim przez jakiś czas, e, pojeździć, pobawić się. E, bardzo fajny, sztywny, dzięki temu, że ma aluminiową karoserię. Praktycznie osiemdziesiąt pięć procent karoserii jest z aluminium, co powoduje, że ten samochód w zakrętach w ogóle się nie ugina. On jest sztywny jak bolid Formuły jeden. E, czujemy tylko i wyłącznie to, co tłumi zawieszenie. Karoseria nie tłumi żadnych dziur, żadnych nierówności, tak więc przy przejeżdżaniu przez hopki wszędzie on jest naprawdę sztywny i mam nadzieję, że ta sztywność nie spowoduje, że w środku tapicerka po pięciu, siedmiu latach zacznie trzeszczeć i, em, być jakaś taka, y, uciążliwa podczas jazdy i będzie gdzieś tam przeszkadzała. To tyle, jeżeli chodzi o to, co pod maską. Niezbyt ładnie, ale klient, który jeździ gdzieś po bezdrożach, y, więcej, trochę zakurzył pod maską, a my nie przygotowaliśmy go do, e, filmu, tylko umyliśmy go z zewnątrz. Pod maską zostało trochę brudu. Tymczasem zapraszam Was do środka. Tak z profilu prezentuje się nasz Jagi na oryginalnych felgach, niezbyt pięknych i to jest jedyne, co ja chciałbym ewentualnie w tym samochodzie zmienić dla siebie. To pewnie letnie koła założyłbym sobie na jakieś, na jakichś ładniejszych felgach, a te zostawiłbym sobie na zimę. Wnętrze naprawdę bardzo schludnie, bardzo ładnie skomponowane. Nic, żadnych zastrzeżeń nie mam, jeżeli chodzi o kompozycję tego wszystkiego. Ładna, e, gałka, chociaż chciałbym nazwać ją dźwignią zmiany biegów, ale to jest gałka zmiany biegów, taka okrągła, jak już Ford wprowadził również. Ładny centralny panel, e, można powiedzieć, komfortu z radiem, z telewizją, e, z nawigacją. Tutaj od klimatyzacji i całkiem ładna, schludna deska rozdzielcza, a po lewej stronie przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili mruga jeszcze, że jest na benzynie, bo jeszcze go nie odpaliliśmy. Teraz po rozruchu mruga jeszcze przez chwilkę i zaraz zacznie świecić ciągłym światłem, pokazując nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, a że przed chwilą po testach go zatankowałem, to jest Pełny, a zbiornik gazu zmieściliśmy w miejscu koła zapasowego i w miejscu akumulatora, bo niestety akumulator trzeba było trochę przenieść, żeby ten zbiornik gazowy tam zmieścić. Tak nasz kociak prezentuje się od strony ogona, a właściwie do od strony dwóch ogonów wybrakowany kociak. Ma dwa wydechy, które wydychają, wyrzucają sporo spalin, jak mocno ciśniemy. A tak prezentuje się bagażnik tego angielskiego suwa, pod podłogą którego zmieściliśmy całkiem sporych rozmiarów zbiornik, bo sześćdziesiąt dwa litry brutto, do którego możemy zatankować około pięćdziesięciu paru litrów gazu. Przy delikatnej jeździe, kiedy spalimy około dziesięć litrów gazu, to starczy nam na pięćset kilometrów. A jeżeli trochę pociśniemy i spalimy dwanaście, no to starczy na czterysta. Mimo wszystko to całkiem sporo, bo z Wrocławia do Warszawy spokojnie dojedziemy bez tankowania, a po przejechaniu tej drogi do Warszawy możemy zatankować sobie eleganckim, dużym wlewem bez konieczności używania dodatkowych przejściówek. Do tego wlewu zamiast do tego po siedem złotych, to do tego po trzy z haczykiem. Jest różnica? Chyba się opłaca. Jeżeli spodobał Wam się taki Jaguar, możecie sobie kupić. Jeszcze lepszy jest ten trzylitrowy z kompresorem. Tamten silnik to naprawdę rewelacja i pali wcale niewiele więcej od tego dwulitrowego. A jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania nowoczesnych samochodów, bo na pewno do takich należy ten Jaguar. A tymczasem na gazie. Hej!